Staszek Krusiewicz, Centrum Szkolenia Logistyki Grudziądz. Stan silnika pracującego Scanii, wykorzystywany do szkolenia nadzoru eksploatacji KTO Rosomak, a także w przyszłości szkolenia mechaników. Jest to przekrój wykonany przez naszych instruktorów. Jedyny w Polsce i na świecie silnik pracujący Scanii. Wszystkie elementy w tym silniku są pracujące, znaczy tłoki pracujące, klawiatura pracująca, pompy hamulcowa, pompa od wspomagania, sprężarka klimatyzacji, pompa olejowa, alternator, wszystko, co jest napędzane silnikiem elektrycznym, cały układ korbowo-tłokowy przekazuje napęd. Dodatkowo mamy przekroje porobione układu chłodzenia, smarowania, intercoolera, układu wydechowego. Dodatkowo mamy komputer dotykowy, gdzie możemy prowadzić szkolenie, odnieść się do instrukcji danego pojazdu.
Jest wsparty systemem poszerzonej rzeczywistości.
Ile w Polsce jest takich ośrodków jak wasz?
Taki ośrodek szkolenia, Centrum Szkolenia Logistyki jest jeden, jeszcze jest w Poznaniu, też jest jeszcze jedno centrum takie.
A silnik taki tylko jest jeden.
Tylko jest jeden prawdopodobnie na świecie.